Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny samochód do nas przyjechał z Odry. Lancia Delta 1.4 TJET 150 koni. Rok produkcji 2008, tak samo jak pierwszej rejestracji. Drugi właściciel, pełna historia serwisowa. Samochód cały w fabrycznym lakierze 120 mikronów. No i tak ten samochód pokrótce wygląda. Przebiegu nie powiedziałem, przebieg 147 tysięcy kilometrów. Bardzo ładny stan karoserii. Opona klasy premium, wielosezonowa. 17 rok. Pedantycznie utrzymany samochód. Karoseria bez większych śladów użytkowania. Samochód ma tutaj w tym miejscu małą parkszadę. Nie będziemy tego robić, mimo że koszt wynosi jedynie 300 zł, ale termin u fachowca to jest w tym momencie do miesiąca. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, żeby nasz fachowiec to zrobił, oczywiście jest taka możliwość, tylko od razu mówię, że termin na za miesiąc. Oczywiście licząc od dnia dzisiejszego. Poza tym samochód prezentuje się perfekcyjnie. Nie jest jakiś lakier poobijany, nawet od kamieni tych odprysków na masce czy nam na zderzaku za bardzo nie ma. Samochód pochodzi z naszego zaprzyjaźnionego autohouse'u Wolf Automobile. Możecie sobie wejść na internet, zobaczyć, jakie ma inne samochody. Jeżeli coś z jego oferty by Was zainteresowało, możemy również pomóc w dogadaniu się, gdyż mamy lepsze ceny niż klient z ulicy. Auto ma w tym momencie roczny TIF. Ostatni był wykonany 10 lipca 2020 roku przy przebiegu... Gdzie tutaj ten przebieg? W pierwszej stronie. 136 828 kilometrów.
Mamy w tej wersji skórzaną tapicerkę. Mamy dach panoramiczny. Składane lusterka, wiadomo, Blue and Me. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Fotele, jak widać, w pięknym stanie. W Lancii ogólnie są dwa takie podobne lakiery, szare. Nazw niestety nie pamiętam, ale to jest ten jaśniejszy. Oczywiście wszystkie instrukcje, tak. Książki serwisowe. Stare archiwalne tify. Jeszcze tutaj mamy jakiś stary TIF, ale przy okazji trochę dłużej to pokażę, bo ktoś może sobie sprawdzić numer identyfikacyjny pojazdu. Pokrótce to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten samochód. Jeżeli kogoś zainteresował, dane kontaktowe, strona na Facebooku, numer telefonu. Czekajcie na kolejne nagrania. Cześć.